Witajcie, witajcie. Artur Lubiacy Wszystko was wita.
O.
E, na nowym koncie Artur, Arturowe granie, czy tam granie z Arturem. E, oczywiście w linku w, w kanale jest granie z Arturem, nie, Arturowe granie, Arturowe. Zabrakło mi tam ry. No ale co? Co dzisiaj? Dzisiaj znowu wożenie, znowu poznawanie nowych, cie-, nowych ciekawych dialogów. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Jest godziny, no takie przedpopołudniowe. Lek- No i co dzisiaj? Dzisiaj sobie, no tak jak standardowo bywa, popodróżujemy troszeczkę.
Śniadanie.
Tak, mieliśmy dzisiaj brytyjskie śniadanie, tylko że dzisiaj jest dnia dwudziestego pierwszego lipca, a wy to na pewno będziecie później oglądać i nie wiem kiedy. No i, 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 i. Wow, wow, wow. Wow, wiedziałem.
Accident, I swear.
Yes, I swear.
Źle.
Zgub gliniarzy.
Wow.
Gliniarzy, czemu gliniarzy? Nie, nie uda mi się tego, ponieważ... Mm, ponieważ, ponieważ, ponieważ...
Ponieważ, ponieważ, ponieważ...
Maybe? Tak, udało się.
I don't know what all the fuss was about.
No właśnie, nie wiem po co tyle szumu. Może ja sobie już to auto opuszczę. Ja chcę auto z...
Puścisz mnie?
Teraz auto z dialogiem.
Amado, this is not the way to the book signing.
Cio.
Just gotta, uh, pick up the dry cleaning.
Driving, cleaning.
Pick up the book. Amado, don't make me late for my book signing.
The later you are, the bigger the
Tak, to jest prawda. Im większa gwiazda, tym większe spóźnienie. I to jest y, prawda co do prawdy.
Verona's body was thrown about mercilessly.
So why was she still yapping?
Czemu wciąż klepię jadaczką?
Try to keep calm, lady.
Amado, you're driving like the brutish rogue from my book. Roger, the brutish rogue.
Jesteśmy Rogerem yy, zwanym Zbirem.
The romance bellowed in terror.
<sighs> Does she ever shut up?
Tak. Nie. Wiedziałem. Dobra. Hmm, poznajmy... No. Co ona tu mnie denerwuje?
Jutro będę nagrywać drivera.
Dirta. No, dobra, opuszczam ją. Do taksówki nie wchodzę. Bo widziałem ostatnio, że miniaturki filmu non-stop to tylko... O.
So good of you to drive me. Small kindnesses like this are so important. Don't count your blessings yet, Padre.
O, modlitwy.
Wait, are you?
Na pewno.
Could we go a little faster? The Archbishop isn't the most patient of men. A little faster. <laughs> Your words, not mine.
Tak, chciał tego sam padre. Dobra. Ale my,
How could you stop this?
ale my nie do biskupa jedziemy.
Maybe you should stop now before you get into even more trouble.
My nie do biskupa jedziemy, my jedziemy się powozić. Patrzcie, jak się wyłonił. A tak cię okiwałem.
More police?
More polisnow. Trudno, żeby było mm,
Oni cię gonią?
They're going to make us crash.
Oni cię gonią?
możliwe, możliwe.
A to...
Przestań. Nie. I cię cicho będziesz.
I know several great psychiatrists.
Możliwe, padre, możliwe. Albo wiesz co, ja cię opuszczę już. Tak dla bezpieczeństwa. I robimy miazgę. Jep. Robimy miazgę. Patrzcie, w policję wjedziemy, to się nic nie stanie. A, bo nas gonią teraz. Ale później nie nas, tylko tego kolesia w aucie.
Ja mam bat.
Wow.
Wow.
Ale mi zawirowało tu, bo troszeczkę mnie tutaj posponiewierało.
Co?
Dobra, może jakaś muzyczka, co? On your knees, na swoich kolanach. Co jest na moich kolanach?
Gu. A.
<laughs> Dobra.
<laughs> Masz dwa.
Cio.
Masz dwa P.
Everybody else.
Jeżdżę okropnie. No dobra.
Jednego szło.
You sure you don't want me to take the wheel?
I do the driving, you do the shutting up.
Tak.
Siara.
Siedzisz cicho. O. Widzicie? Tu sobie spokojnie... Tu sobie spokojnie przyjadę między autkami swobodnie, tak jak w wodzie. Yy, jakbym chodził w wodzie. Panuj się. Ale w G T A San Andreas to byście utkli jak gówno z dupy. Normalnie tak się cisną. Ci, co znają G T A San Andreas, bardzo dobrze wiedzą, o czym ja mówię. Ci, co nie, nie wiedzą, bardzo polecam zajrzeć.
Polecam!
Polecam. Joanna Brodzik. Dobra.
<laughs>
Dobra. Twoja mama. Dobra. Tutaj możemy sobie swobodnie wymijać.
Mój brat to jest kuzyn.
Oh, not bad.
<laughs>
Wow, wow, wow.
O.
Mój brat to jest kuzyn.
Co?
Jeśli powiedział przed chwilą, mój brat to jest kuzyn.
O, wiem! O, o, a jak nie powiedzieć?
Na, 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 na. Czekajcie, trochę muzyczkę podgłośnie.
No dobra.
Tu się podgłośniało.
Na, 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 na.
Cicho będziesz.
Chwilę.
B, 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 B. Pałą dostaniesz wtedy.
Nice going for a change.
Kurczę.
Ej, ale ty się zamknij. To jest mój materiał.
Lampa.
Dobra, muzyczka leci, czekajcie. I have been watching you. Czyli patrzę na ciebie, okej.
Też patrz.
I have been watching you.
Ja patrzę na, na twoje.
Patrzę na ciebie. Oglądam ciebie dokładniej.
Uuu, uuu, Kierownica.
Co takiego jestem ciekawy. Zamknij ryj.
<laughs>
Ciekawy, bo ja cię zaraz wyproszę.
A tu pokazuję kierownicę.
No jest śmieszne, musisz.
Moron.
Ja nie pokazuję.
Tam jesteś. Czy ona powiedziała buroń? Dobra, nie pytam się. O, widzicie, przed chwilą sobie przejechałem między dwoma samochodami. Gdyby to było G T A San Andreas, to byłoby niemożliwe. O, flaga Stanów.
Moja.
Ciekawe, co to za urząd tam jest. Marszałkowski?
Poka. Gdzie?
Tylko coś ta flaga jest taka martwa.
Gdzie jest flaga? Gdzie ona jest?
Jedź, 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 John.
Gdzie ona jest?
Ej, tam była.
Kuźwa.
Ej, znikła.
Co?
Ej, ludzie. Flagi widmo. D- dajcie mi jakieś normalne auto.
Flagi P.
Szybkie, o.
No jeszcze. Ej, ja muszę nagrać coś. Artur?
Ja ci wczoraj nagrał.
Dobra.
Przestań, geju. Ej, ale seryjnie. Ludzie, przed chwilą to były flagi.
Flagi. Twoja mama.
O Boże, ja się boję.
Twoja mama to jest flaga.
O ja pierd... Ej, o nie, są, są, są. Tylko, że teraz, nie, no to są.
O, są trzy.
Dwa, dwa, cztery.
Cztery. Ja mam Happy Rose.
Coś te martwe, te takie flagi, bo się nic nie ruszają. Ale dobra. Mm, normalnie...
Tam jest z cementu zrobione. Przymocowali flagę z cementu.
O, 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 coś tu było, coś tu było, biorę to. Of course. Nieważne, czy ktoś tam siedzi w samochodzie.
Szybkie widmo.
Wa... Ej, ale ty się zamknij, bo to jest mój materiał. I zaraz jak się nie wyprosisz, nie będę z tobą nic nagrywać.
Mi.
Seria z multiplayer drivera jest zatrzymana. Chcesz, żeby był dirt?
Mi.
No to się zamknij.
Mi.
Aha, jeszcze jedna taka sprawa. Jeżeli chodzi o peceta, jeżeli będę miał tego peceta, to właśnie jest taki problem, bo nie wiem, jak zrobić frapsa na Xboxie.
Brrr, zimno.
Bo widziałem, że niektórzy jak nagrywają pecetem, to mają, no, ci co nagrywają Xboxa, to mają tak jak P C. Zamknij się, zamknij się i załóż za taty. Tata tam nie śpi.
Prosty problem.
Mucha.
Zawągoj cię stąd wyprosi. No, trudno.
Mucha. <laughs>
Masz problem taki, no to mucha będzie zawsze. Jak, ile będzie odcinek trwał dzisiaj? Nie wiem, zobaczę.
Moja mama to jest mucha.
Mm, zobaczę, zobaczę jak to będzie trwało, tak? Zaraz będę nagrywał Dirta trzy, bo nie mam żadnego materiału na moim kanale, więc trzeba troszeczkę ponagrywać, żeby było... Żebyście mieli co oglądać, o.
A ja gram w Happy Wheels.
Tak. Dobra, o.
Chyba nagram sobie.
Co?
Nagram chyba sobie.
No oczywiście, ja też. Ja będę miał peceta, u mnie też Happy Wheels. Może być, nie musi. Co ja lubię robić z autobusami? Ludziska, patrzcie, co ja lubię kochać, robić z autobusami.
Wiem.
Miazga.
Miazga.
O, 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 o. No. Stop.
I
No. Co to jest za urząd? Bo to tak, tak...
Boss.
Ej.
Kim wybrać?
La... Lane?
Wybiorę Timmy.
Tam pisze coś.
Timmy.
Cicho być.
Tam pisze Timmy.
To niech sobie będzie. O, zielone światło. Wylewitowałem przez zielone światło.
A tu Timmy jest i rozdupiłem się.
Właśnie ktoś rozwalił sygnalizację świetlną. Tak, autobus. Straż pożarna, bo się cisła.
Aha, to jest ta.
Ale ja się pytam, co to jest za ośrodek? Bo mnie normalnie te budynki w G T A, w Driverze San Francisco naprawdę... Yy,
Pada.
py,
Artur. Artur.
I didn't mean to. Not at first.
co?
But I was so lonely.
Nie.
Monaco?
Monaco.
Dodge.
O.
Monaco Dodge. Driver. Czemu na rejestracji zawsze pisze dyryfy, syfy?
Nie wiem.
Na wszystkich samochodach. I teraz ludziska odróżnić samochód. Od kogo do kogo. Przed chwilą bym uderzył w policję, ale w... O, chiński supermarket. Czy tam pisał Bruce Lee? Czekamy, zamknij ryj. Czy tam pisał Bruce Lee? Hongli.
<gasps>
Chińskie literki. Ja też policją chcę być.
Baby. Umieraj. Umieraj.
Nie, nie zginiemy. Policję... W... E? Ja? Wycofa się, wycofa się. Myślałem, że policja pojedzie tak jak ja. Ale nie, wycofała się w porę.
Ale też wtedy jak nas goniła.
O, lubię rozwalać te te bramki.
Wtedy jak nas normalnym autem goniła z małym.
Teraz dajcie...
O kurde.
Dajcie mi to.
Wyla, wylamiło mnie.
W San Fierro. Aha, tak, bo San Fierro jest wzorowane chyba na driverze San Francisco. Z G T A San Andreas. Już teraz wiecie, skąd są te skocznie w San Fierro. Tutaj właśnie na tych skoczniach, czyli na tych tych, tutaj właśnie się skacze. I stąd macie ludziska te bonusiki. Te siedemnaście dolarów G T A San Andreas, jak w San Fierro jesteście, na przykład spadajecie z samochodu, czy tam z motorka, to dostajecie...
Mi.
Zamknij ryj! Kamil! Naprawdę, zbanujcie go. Proszę was.
Ciebie.
Myry Kamil trzy osiem.
To nie będę nagrywać.
No to nie musisz, bo wtedy się bardziej się zbanują. I się już przymknij, okej? Kamil, proszę cię, przymknij się, bo zastopuje naszą serię.
Ale to jest...
O, flaga Stanów. Tam była.
Oj.
Widzę, że naprawdę Amerykanie dbają o swój kraj i dbają o ojczyznę, jakby to powiedzieć, o patriotyzm, o tak.
No.
Choć ciężko to powiedzieć na przykład o yy, innych narodowościach, ale no, na przykład Amerykanie bardzo, bardzo dobrze dbają o swoją ojczyz-, ojczyznę. Oj, o, na, na przykład następna flaga.
Dużo tego.
O, na przykład następne dwie flagi. A tu musi być jakiś urząd marszałkowski czy coś takiego. Ja chcę widzieć, jaki jest najwyższy budynek w... Aha, jeszcze my nie umiemy to zrobić, dobra. Wyjedźmy z tej uliczki, bo będę miał kijową miniaturkę. Chciał, a chciałbym, żeby ta miniaturka była jakaś normalna, a nie jakaś taka byle jaka z dupy.
Jest, wygrałem.
Co my tu mamy? Mamy to. To weźmy. Nie lubię takich rozle- rozległych samochodów, dlatego że później one się, tak widzicie, nawet skręcić nie idzie. A z tym samochodzikiem w lewo, w prawo.
What are you talking about?
Piu.
Zamknij się.
Dokładnie cię.
Scaring me, man.
Patrz.
Ej, bo ojca obudza. I będziesz miał.
Dla nas.
Bo tu są teraz dialogi, oni nie słyszą.
I might get a bit edgy from here on in. Edgy? What are you doing?
What you doing? What are you doing chyba? Uh, what I do? I'm driving a car. Taki problem. Tak. Myśla, myślałem, że go zro... Ja przez, przez chwilę myślałem, że go zrozumiałem, że mm, tak nie wolno. Żeby zrozumiałem, aha, no to szybciej jedziemy, bo jak nie wolno, czyli jak nie pomału, to szybciej. Dobra, a to jednak chodziło mu tak nie wolno, czyli zakaz.
Pip, Synek.
Ludziska, ale weźmy sobie taki car. O.
Just hang on, old man. Ah, you always too much
No.
Kamil.
fun.
Być cicho już.
Tak?
Bo będziesz? Czekajcie, troszeczkę muzykę wyciszę, bo tu nie słychać.
Mm. Chyba. Kosiarka, pan kosiarka.
Ale zamknij się! Ty nie nagrywasz, Artur z Kamilem grają w gry. Razem. I to, to, ta seria nigdy nie wypali.
You might want to buckle up.
Czemu?
Always rushing here, rushing there. You need to slow down.
You need to slow down. Ja lubię to zdanie. You need to slow down.
Tak? Czemu? Myszki, no, no, ten.
Ta muzyczka w San Francisco, w tym radiu. Ludziska, ja zauważyłem, zamknij ryj. Ja zauważyłem...
Ręka się połamała. Chyba już. Dobra, już.
Ludziska, ja zauważyłem, że w radiu, w samochodach yy, San Francisco, w driverze San Francisco zauważyłem, że nigdy ta muzyczka, co tu leciała, nigdy nie leciała u mnie w radyjku. Nigdy. I to szkoda, bo fajna muzyczka naprawdę tu leci. Chociaż ja nie jestem zwolennikiem popu, e, jakiejś ten. Moje na pierwszym miejscu najlepsze muzyki to jest na pewno klasyczna. Muzyka klasyczna, muzyka barokowa i klasycyzmu. Yy, na pewno na drugim miejscu jest energ... En, jak to się mówiło?
Sorry, folks. Necessary evil coming
Opis tej y, muzyki to jest wytwarzana za pomocą dźwięków komputera, czy tam dźwięków y, czegoś tam. I to była ener, ener, elektroniczna, chyba ener, elektronik. Elektroniczna, na trzecim rap, hip-hop. Oczywiście bardziej wolę hip-hop niż rap, ale nie widzę różnicy. Hmm, no i to było tak. Co dalej? Co tuś wyleciał? Kurde, ja nie umiem samochodami jeździć.
Robię wszystko.
Więc cicho. E, Dobra, zaraz będę sobie Dirta nagrywał. Ciekawe co tam będę znowu robił. Znowu mi będą jakieś odpały w głowie. E, A czy zobaczymy, co będziemy właśnie tam robić. Więc już nie wiem, czy filmik się pojawił, ale zobaczymy, jak będzie z filmikiem. Czy ten będzie szybciej, czy tamten. Ale zaraz właśnie będę nagrywał Dirta. I zamknij się.
No, no.
No i zobaczymy jak... No kurde.
This is becoming a nasty habit.
No właśnie, bad habit. To są bad habit. Na pewno yy, zobaczymy, ale nie wiem właśnie, jak to będzie z materiałem. Czy ten materiał się pojawi prędzej, czy tamten. Zobaczę jeszcze. Ale na kanale możecie na moim znaleźć.
Jak i na tym poprzednim Artu Lubiacy, wszystko jak i na tym. Tam, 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 parararam. Tan, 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 taran, tan, tarararam. Robimy trochę śmieci, czyli przejeżdżamy przystanki i inne. Patrzcie, ile syfu. Po co im sygnalizacja świetlna? Po co im przystanki? Ej, ale naprawdę w tym San Francisco zauważyłem, że przystanek jest co dziesięć metrów tu.
Ludzi tu wysiada.
Tu jest y, przystanek, to znowu tu będzie... No kurde, pokrzywiłem im blachę.
No.
To znowu tu będzie przystanek. No ja, ludzie. O, tu jest przystanek. No wiem, nie co dziesięć metrów, ale na pewno co jakiś czas, bo u mnie e, przystanek to jest dwa razy w wiosce.
To mamy jeden.
Ale ja chcę wiedzieć, ile metrów, ile kilometrów kwadratowych zajmuje cały San Francisco. Boże, bo to jest taka powierzchnia rozległa. Czy tam Los Angeles, to już nawet nie mówię. O, skocznia.
Nie gram.
Wow. No szkoda, że nie mam tam pozwolenia, żeby tam wejść. Fajne byłoby salto. Policja tu będzie wlatywać, tak? Zgadłem. Dobra, weźmy sobie to autko i wyskoczmy z tej skoczni.
What's that odd smell?
Lilies are supposed to.
Co tak fajnie pachnie? Ja nie, ja nie mam, ja mam skojarzenia pewne, ale... Szkoda, że ja tu nie umiem się rozpędzić właśnie tak. O, co ci boli?
O.
I can't.
Take anymore.
Sure you can.
Patrz.
Let's go again.
Siatka.
Wiem, to Rojo nagrywał.
Dizowskie też.
To ja mama pachnie jujem. Dobra, weźmy sobie to.
Idzie kolej.
Welcome to Bring Your Granddaughter to Work Day, sweetheart.
Przyprowadź wnuczkę do pracy.
A, ciągnam go.
Have you forgotten which one the brake is?
Cicho być, Kamil. Handbrake. Ręczny.
Don't worry, there's no major damage.
Nic się nie stało. Ostatnio ludziska przez jedną godzinę z nim jeździłem, bo chciałem wysłuchać wszystkich dialogów. No, dialogi nawet całkiem fajne. Policja mnie raz goniła.
All right, sweetheart. Remember, don't tell your mom I brought you to work or that I let you drive.
Nie mów swojej mamie, że da...
You're letting a kid drive?
Ej, nie mów swojej mamie, że dałem ci kierować i nie, nie mów swojej mamie, że w ogóle wziąłem cię do pracy. No i co z tego? Że wziął do pracy, no i co się chyba nie posra, nie? Że wziął dziecko do pracy, no Boże.
Seatbelt back in girl.
Nie posrajcie się.
Mikołaj.
Wow, wow, wow.
You have been busy.
Nie leni.
A nie gadasz do widzów, muszę się tak.
I gotta listen to this and I'll get us out.
A, jest policja.
That's the spirit, sweetie.
Czy on powiedział wpakowałam? Aha, no bo musiał powiedzieć wpakowałam, żeby ojciec...
I don't want to alarm you, but they're catching up.
Musiał powiedzieć, bo by się ojciec przyczepiał, że jest facetem.
Być.
Long part. O! San Andreas też jest takie auto.
What can it be this?
Jakie? No nie wiem.
A slight diversion. Ooh, that'll be another dollar you owe me for not talking in pirate speak. Arr, yar.
Ariar. I to znaczy niech cię kule biją.
Że...
No, niech go kulka bije.
Scupper me boat, mister.
Wow, jakie salto.
I'll try not to get me.
Kolejny popieprzony pirat. Ile my tam mamy nagrania w ogóle? dwadzieścia dwie minuty. Zrobię wam dzisiaj dwadzieścia pięć.
Uh, we ain't got
Dobra, opuszczamy tego fryzjera. No i wyskok. Heja. Wow, jeszcze bonus tam. Do... Wow, wow, wow. Jakie dachowania. czterysta osiemdziesiąt pięć.
Eee.
No i teraz tak. Czekajcie, bo mam, mi brakuje jednego O. O włos. Zero włos. A, już wiem, Kamil, co to znaczy o włos.
Pod prąd.
O malutki włos, eś go nie macnął. Czyli prawie.
O Boże.
Czyli prawie. Kamil ma zarost na chuj.
Ty masz. Ty masz.
Panuj się.
Ja mam
Widzicie, teraz będzie o włos. Bo prawie. O mało co nie walno w samochód.
Bo się opanuj.
Opanuj członka. Zaraz będę miał czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy. O, już mam. W prawym górnym rogu macie wyniki. I na przykład jak wymiga, wymijam czy daję nitro, to dostaję bonus.
Co ja? Co zrobię?
osiemdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt jeden.
Tu można fajnie narobiać sobie kasy. Na przykład za wymijanie, za następne, za następne,
Twoja mama. Twoja mama.
za drift. Ludzie, tam kasa się sypie cały czas. No dobra, e, co teraz? No za niedługo będziemy kończyć.
Tato.
E, wow, ale mnie wyrzuciło z samochodu.
No, tato nie.
Co słychać w policji? Nikogo nie ma w policji. Wszyscy na po... Ej, koleś.
Muszę pogomeni.
Koleś, chodź no tutaj. Zatrzymaj się. Zatrzym się.
Są blokada.
Koleś, denerwujesz mnie. Czekajcie, zrobię z niego samobójstwo.
Shut up and hang on to something.
Muszę dużo żyć.
One week after our wedding?
A, ta jej miesiąc miodowy, kuźwa.
O!
Ona lubi miesiące miodowe. Dobra, to było chyba dzisiaj na tyle. E, trzymajcie się, do usłyszenia, na razie, cześć. Oczywiście możecie złapkować, jeżeli podoba wam się materiał i inne takie pierdołki, co tu robiłem. Ym, możecie oczywiście zasubskrybować, jeżeli chcecie być na bieżąco i chcecie mi więcej materiałów. Ja to będę oczywiście widział w analityce i tych materiałów będę wypuszczał więcej. Yy, oczywiście komentujcie, możecie pisać w komentarzach albo na skrzynce odbiorczej. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie, cześć.